Cześć Wam, witam Was w swoim stroju dnia. Jest taki zwykły, codzienny, nie będę się rozgadywać, tylko chciałam, żebyście widzieli, co mam na sobie. Kurtka Sinsay, którą już znacie, to coś to jest croop albo House'a, nie pamiętam, bo ma już 4 lata, jest bardzo wygodne. Butki takie za 20 zł, zwykłe no name. I torebeczka z CCC, którą już też znacie z filmiku, co mam w swojej torebce. Truoiaczki moje ulubione. I w sumie tyle. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło. Cześć.